Siemanko. Jest sobotni poranek, dwudziestego szóstego marca. Ja już jestem w Elblągu. Byłem już wczoraj. Właśnie wstałem, robię śniadanko i za chwilę ruszam do kapitana Przyczepy. A, a to nie jest właśnie ten wóz kapitana Przyczepy? Hmm. Okej. Okay. Ciekawa fura. A nawet Vincent Van tu był, pewnie się podpisał. Ciekawie, ciekawie. Ile kamperów. Halo, cześć! O, poznajesz po głosie. Siemanko.
Jestem trochę zachrypnięty.
Aha, taki skromny upominek dla ciebie.
Cześć, hej. Ohoho.
Yy, nie wiem, czy mogę nagrywać.
Tak, tak.
No to w końcu dotarłem do kapitana Przyczepy.
Cześć. <laughs> Spoko, schowam do auta.
Okej, jestem na warsztacie u kapitana Przyczepy. Zobaczcie, ile tu jest autek. Gość po prostu jest zarobiony robotą totalnie. Także cieszę się, że znalazł dla mnie chociaż chwilę czasu. Co tu mamy ciekawego? Po prostu budowa, budowa kamperów od podstaw. A tu jest jakaś toaleta w ogóle. Chyba w pełni zelektryfikowana. <laughs> Teraz cicho, żeby nie przeszkadzać w pracy. Zajrzymy, co tu się dzieje.
Zobaczymy, czy się uda. Właśnie, tak. Ogólnie jest tak, e, jeśli chodzi o szafeczki, to robimy szafeczki na domino, to taka fajna maszyna, już ci pokazuję w ogóle. O, tutaj. O, taka. I to daje taką możliwość, że jak je robimy, możesz sobie zobaczyć, to wszystko jest zrobione na zero. W sensie, że akurat to jeszcze nie jest połączone, ale chodzi o to, że po prostu można to łączyć, tylko że to jeszcze Radek nie skończył.
Aha.
E, wszystkie połączenia wychodzą po prostu równo. To tak w wielkim skrócie. I to tak fajnie, ja się tym teraz jaram, że czasami warto zainwestować w jakiś lepszy sprzęt, bo potem wszystko jest prosto.
Okej. To moje, moje meble, jak zobaczysz, są robione, że tak powiem, metodą chałupniczą w porównaniu z tym.
No jak w większości ludzi. No, na, dla ciebie się ludzi liczy użyteczność, a my musimy zrobić prosto i ładnie, bo ludzie oceniają kampera po meblach.
<laughs> O, jasne.
<laughs> Mało liczy się dobra elektryka i inne takie, tylko tak naprawdę, żeby meble były na zicher, to nie?
Okej.
Eee, no?
To powiedz mi, ile trwa w ogóle zrobienie takiego kampera od...
Nie wiem.
Nie wiesz.
My go po prostu robimy, bo każdy, bo nie ma czegoś jak kamper. Bo każdy chce taki, a tamten chce taki, a ten chce taki, a ten chce taki.
Mhm.
Więc tak naprawdę każdy kamper się różni i nie można powiedzieć. Nie mamy szablonu. Jak miałbym szablon, to mógł powiedzieć, że dwa miesiące. A jak nie ma szablonu, to chcę tą, chcę tą.
Mhm.
Potem mówi, dobudujmy to.
Jasne.
Potem mówi, a zmieńmy to, dorzućmy to. Nie ma.
A.
Ale tak myślę, że będziemy się zawsze celować, że bierzemy we wrześniu, a na wakacje je oddamy. O tak.
Aha, czyli tak prawie rok.
No, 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 w ten sposób. No.
Okej.
Znaczy można by to zrobić szybciej, ale jest też problem z dostępnością okien, części, niektórych akumulatorów i nie, nie, nie jest łatwo wszystko skompletować do, do budowy.
Aha, rozumiem.
No.
Może zajrzyjmy tutaj do środka, jak to wygląda, bo widzę tutaj...
Nie no, to jest takie, wiesz, to jest w ogóle ten etap, którego nikt nie powinien widzieć. <laughs> Śmieję się.
Aha.
Nie, chodzi o to, że po prostu to nie wygląda ładnie, bo my teraz to wszystko jakby zbieramy w te klocki.
<laughs>
Coś robimy, wynosimy, robimy, wynosimy i jak już wszystko będzie zrobione, oblaminujemy i to włożymy. I wtedy jest się czym pochwalić, a teraz to wszystko wygląda tak surowo i, i, i tak roboczo.
No ale fajnie zobaczyć od kuchni, jak, jak, to, jak to wygląda.
<laughs> Dokładnie. Tak, a, a dużo o firm nie chce takich rzeczy pokazywać, bo yy, lepiej pokazywać tylko piękne obrazki, a nie jak to wygląda w trakcie robienia.
Aha, okej.
Ale dla mnie jest spoko jak najbardziej. E, a tu jest jeszcze kamper, którego my nie robimy, w sensie, tylko e, ktoś go robił. I pan przyjechał, żeby mu domontować elektrykę, tak w skrócie wielkim. No.
Okej, okej.
Ktoś inny to po prostu sobie tam dłubał i jak to czasami bywa w projektach, nagle się on przerywane z różnych powodów.
Mhm.
<laughs> I tyle. E, ale to choć mogę ci pokazać panele i inne rzeczy jeszcze.
Okej, a w ogóle tak mnie zaciekawiło, to jest taka wielka szafa, czy tam będzie łazienka w tym tutaj?
No. Łazienka, łazienka. Tam będzie łazienka, ktoś wymyślił taką łazienkę e, z takiego spienionego P C V, ale jeszcze tego nam nie dostarczył, bo to ktoś jeszcze dostarcza materiały, ten kto robił poprzedni.
Taką dość sporą jak na te...
A z jakiegoś powodu mi nieznanego ten ktoś tego już nie robi.
Okej. Tak, no jakoś tak wszystko ma w dzisiejszych czasach poślizg i ciężko o materiały.
<laughs> Tak. To musimy wyjść tamtędy wtedy.
O.
Tak jest. A tak naprawdę te wszystkie gadżety mógłbym Ci pokazać, jak to będzie za, zamontowane. To wtedy tutaj możemy przejść. E, to e, wtedy byłoby się tym pochwalić, że tu wyjeżdża platforma, że tu coś, że tam się rozkłada.
No pewnie, to zacznijmy.
No, tak, no, to nie ten etap niestety. Tak. Ogólnie mamy dużo stołów, tam jak możesz. E, jest no, stół, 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 wszędzie stoły, każdy ma praktycznie swój stół. Jak widzisz, czasami nawet jak się robi łazienkę i trzeba ją odpowiednio wygiąć, to trzeba zrobić specjalne kopyto pod to.
Aha.
I kształt, w którym yy, jak chcesz nałożyć laminat, to musisz nałożyć laminat w tej, na tym zgięciu, w jakim powinno być drewno jakby fizycznie.
Mhm.
Więc żeby ten laminat móc docisnąć, musisz mieć zrobione szyny, na których możesz ten laminat docisnąć.
No tak. To teraz dopiero widać i pewnie ta szyna jest robiona specjalnie pod tą jedną, pod ten jeden element, który będzie...
Pod je, jeden element, dokładnie, tak.
Aha, jasne. No to teraz widać, ile to jest pracy.
No dokładnie, no. Ale wiadomo, tą szynę można wykorzystać wielokrotnie na ten element w tym miejscu. Chyba że ktoś zażyczy sobie ten element w innym miejscu.
Mhm.
Sorry, nowa szyna, no.
To już trudno.
I tyle. I tam mamy pokłady. O, to też bardzo fajna rzecz. To jest toaleta, będziemy montować w poniedziałek, jako pierwsi w Polsce. Toaleta spopielająca od pana Grzegorza z Gazbanku.
O, wow.
Tam robisz dwójkę, ona używa gazu i to spala.
Aha. O, kurde, no to... <laughs> No niesamowite, wiesz co?
Koniec.
Jak tutaj wszedłem, to od razu zobaczyłem, co to jest, kurde, jakiś kibel, mi się skojarzyło z tymi japońskimi toaletami, które mają pełno gadżetów, rozmawiam z nimi, mówię, kurde, tyle elektryki.
Tak, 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 tak. Tak. I też jak e, moi widzowie kupują te zestawy solarne, to mogą je odebrać ode mnie albo ze Szczecina. I mamy tutaj, magazynujemy w tym miejscu są panele. <laughs> E, teraz przyjechała świeża dostawa, to jest kolejne, nie wiem ile to jest, chyba z czterdzieści czy z ileś. No i mamy czterysta, trzysta siedemdziesiąt, jak ktoś przyjeżdża, po prostu ciach, ciach i wydajemy. A całą resztę paczek mamy posegregowane tam, numerami, wszystko i... Więc jakby nie, nie tylko robimy, ale też sprzedajemy, ale też montujemy i jest wszystko w jednym miejscu, do wyboru, do koloru.
No nie, nie, nie nudzisz się po prostu. <laughs>
Nie, nie mam jak żyć, naprawdę. To, że teraz jeszcze z tobą czas spędzam, to jest trochę takie wyciągnięte jeszcze czasu rodzinnego. Eee, <laughs> ale mam wynegocjowane do dwunastej z żoną.
Okej, dobra.
<laughs> I jedziemy potem. <laughs> Tak. Spoko. Eee... I tutaj e, są zamówienia klientów, ci, którzy będą teraz pewnie w tym tygodniu przyjeżdżać. Wszystko masz jakby popakowane, regulator, wszystkie inne rzeczy ze wszystkimi przewodami, bo jak kupujesz od nas, to dostajesz wszystko gotowe, tylko musisz potem pospinać i tyle. No i tutaj mam to posegregowane, takie najbliższe odbiory. Wszystko, co wyciągamy z busa, staramy się potem e, ostreczować, żeby się nic nie stało. No i tutaj mamy takie jakieś rzeczy na bieżąco, po prostu na zapas i tyle.
Pokażę Ci miejsce, gdzie trzymamy drewno. To wydaje się, co to jest robić kampery, ale przestrzeni, żeby to robić, bo teraz jesteś w sobotę. W tygodniu tu są frytki czasami, dosłownie, ciu, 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 że jest ciężko między tym przechodzić.
Mhm. Jasne.
I ktoś mówi, a co to jest, dlaczego kamper musi tyle kosztować? Ale tak, trzeba wynająć halę fizycznie, no.
Ja w ogóle jak tu przyjechałem... Mhm. Jak tu przyjechałem, to patrzę, kurde, to jest wielka hala, w ogóle, kurde, czy ja dobrze trafiłem?
Nie, nie, ale patrz, i teraz tak, żeby w ogóle robić, to już teraz też nam się po trochę kończy. Żeby w ogóle przetrzymywać drewno, tak? No to musisz przetrzymywać płyty o różnych grubościach, różne te laminaty, to teraz akurat już jest ich mało, też zajmują miejsce. Żeby mieć drewno konstrukcyjne, też zajmuje miejsce. Wzorniki, różnego typu inne rzeczy, no na to wszystko jest potrzebna powierzchnia. Nie da się tego robić w kanciapie pod domem, no bo nie możesz tego przechować w bezpiecznych warunkach jakby.
Mhm.
I, i tego miejsca po prostu jest...
Jasne.
I okazało się, hala, hala ma sześćset metrów i czterysta metrów pomieszczeń. Już mamy skonsumowane czasami całe sześćset metrów hali w niektórych dni, a pomieszczenia w połowie. Już nam zostało tylko pół pomieszczeń. W którymś momencie one się skończą, bo, bo, bo już nie będzie gdzie wkładać tych rzeczy po prostu. No.
No jasne, no widzę, kurde, prace idą pełną parą i no nawet nie, nie spodziewałem się w ogóle, że...
A.
Ja się spodziewałem, że przyjadę, będzie jakiś mały warsztat i nie, nie spodziewałem się, że zobaczę wielką halę i taką pełną parą produkcję.
Aha. Okej. I tutaj mamy te leżą maszyny. To jest maszyna, która przycina na szerokość ręcznej roboty. I możecie tą maszyną, wkładamy deskę, ustalamy dwa centymetry, zoom, zoom i mamy wszystkie na dwa, ale potem musimy zmniejszyć jej grubość.
Mhm.
No to tutaj mamy grubościówkę, przez tą maszynę się przepuszcza ileś razy drewno i ona wtedy zmniejsza swoją grubość, bo jak na przykład montujemy okno, to nie, czasami jest centymetr osiemdziesiąt, czasami dwa dwadzieścia i musimy indywidualnie pod każde okno, bo ktoś chce w tym miejscu okno, a ktoś inny w tym miejscu. I nie ma, że bierzesz losową listewkę. Ona musi być na wysokość idealnie tego. I musimy ją grubościówką przepuścić. Tak w skrócie. No. E, tutaj mamy stół spawalniczy. <laughs> Będziesz mógł lepiej...
Nawet spawacie.
Tak, w aluminium, w stali, we wszystkim. Więc jeżeli potrzebujemy na przykład zrobić coś większego z aluminium, to mamy z-, ręcznie zrobioną przez Pawła giętarkę. Giętarka obsługuje chyba do dwóch metrów, czy do półtora, już nie pamiętam. Wkłada się aluminium albo metal. To teraz to jest ten. Siup. I możesz zagiąć ją na dziewięćdziesiąt stopni i zrobić zbiornik na paliwo, znaczy na paliwo, na wodę albo cokolwiek innego, co potrzebujesz.
Kurczę.
Potem to spawamy. No wiesz, wszystko na życzenie, na co masz ochotę. Tak samo, no, jak jakieś większe profile metalowe, na to mamy swojego tutaj dziada wielkiego. Też Paweł sam zespawał wszystko. <laughs> Tym tniemy większe rzeczy i tam... Znaczy ogólnie wszystko, co jest z metalem i ze spawaniem, jest na zewnątrz, poza tamtym namiotem, co widziałeś, żeby tam nie brudzić i, i tyle.
Mhm.
Jakby. A, a hala jest, nazwijmy to, taką brudną przestrzenią. Brudną przestrzenią, tak.
Okej.
Tak, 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 tak. No.
No, no i tak naprawdę tyle, no. Jakbyś, mówię, przyjechał w tygodniu, wtedy byś zobaczył, jaki tu jest czasami po prostu Saigon.
Saigon.
No, wczoraj był Saigon na przykład, no. A teraz jest tak naprawdę, że jeden samochód wyjechał, bo się okazało, że ma silnik zepsuty, to oddaliśmy do mechanika, a to trzeba cały silnik wymienić w ogóle i tyle. Więc jest tylko jeden kamper, no to tyle. A potrafi po cztery, po pięć i na bieżąco wszystko po prostu tam robimy. Nie wiem, co ci mogę jeszcze.
O.
W ogóle mamy toalety, pisuary, jak w wojsku, bo tu w ogóle była jedno, znaczy kiedyś to był, e, to jest hangar na samoloty. Kiedyś e, to było pruskie w ogóle.
Bo tu jest lotnisko obok, tak? W ogóle aeroklub.
No, na, tutaj, jak tam wyjdziesz na, na zewnątrz, jest aeroklub i te drzwi mają sto jeden lat. Mogę ci po- I teraz wyobraź sobie, że w dzisiejszych czasach jak coś jest robione, to po pięciu latach by już nie działało, albo po dziesięciu wymagałoby renowacji.
O, pokażmy.
I teraz to robili Niemcy, znaczy Prusowie, Niemcy, nie wiem jak to tam powiedzieć, bo to Elbląg był pruski, po drugiej wojnie stał się polski, czyli rosyjski, czyli wiecie, jedno wielkie zamieszanie.
Mhm.
I teraz patrzcie, co się dzieje, sto jeden lat. Te wszystkie drzwi nie do końca działają, ale działają te środkowe. Teraz chyba że chcesz sam to zrobić, bo wystarczy pchnąć ręką, a drzwi się otwierają. <laughs> Ja myślę, że w tych czasach nieznana technologia, jak, jak, za, jak te, jak, tak jak piramidy robili egipskie.
Nieźle. Tak, dzisiaj wszystko... <laughs> Tak.
Już nikt nie wie, jak to zrobić, żeby to po prostu zadziałało. No i tak to takie, wiadomo, one mają swoją masę, więc też trzeba... Ale można skrzydłami to rozkładać po to, żeby samolot mógł stąd wylecieć, tak w skrócie.
Aha, no to ciekawa, ciekawa historia.
Bo to był hangar samolotowy, a dodatkowo teraz to było wojska wcześniej, więc wojsko z tego korzystało. Mamy też suwnicę, podnosimy jak trzeba całe przyczepy, różne rzeczy do góry. Więc ogólnie jest tak, jedyne co musisz mieć, jak przyjeżdżasz, to pieniądze, zrobimy wszystko.
Aha, jasne.
I tyle.
No to kurde, świetna reklama.
<laughs> Tak jest. Świetna reklama. No bo tak, nie no jest, spoko, jest, są fajni chłopacy, mamy, mówię, od spawarek, od wszystkiego.
<laughs> Aha. Nie no, widać, że naprawdę podchodzicie do tematu solidnie i no ja jestem zaskoczony, naprawdę jestem w szoku, że robicie takie rzeczy, że ja myślałem, że no tam, że to nie jest aż na taką skalę, że, że nie robicie tyle elementów, no jak jeszcze pokazałeś, że spawacie nawet w aluminium, no to już kompletnie rozłożyłeś mnie na łopatki.
No. Tak, no.
<laughs>
Sorry. No, ale mówię, no, no, no i tyle. Ale dzisiaj jest spokojny dzień, więc... A tak byś mógł zobaczyć co, właśnie, co czasami Paweł robi. Albo mogę, o, to ja chcę, mogę ci pokazać taką fajną rzecz też nietypową na jednym kamperze. I teraz tak, tutaj, jak się przyjrzysz temu elementowi, to ten element jest tutaj wąski, tu szeroki. Ale jak spojrzysz od niego od góry, to on jest jeszcze w klepsydrę wygięty.
I tutaj są kołki i każde trzy kołki kolejne są pod innym kątem nawiercone, żeby to fizycznie mogło się skręcić i pasować. I potem jak na to nałożymy laminat i połączymy te rogi, to będzie ładna ściana wygięta, ale musimy już tak od góry na to spojrzeć. Ale to kto robił coś w drewnie, to, to będzie wiedział, jaki jest y, stopień trudności wykonania, wiesz, jeszcze bez żadnego łączenia fizycznego, bo to...
Robicie rzeczy niemożliwe.
No, znaczy nie, no wszystko można, tylko trzeba mieć po prostu na to czas, a ktoś musi mieć pieniądze, żeby za ten czas zapłacić. Można zrobić, wiadomo, po prostu wszystko. I tyle. No. A takich rzeczy na warsztacie to zawsze dużo się przydaje ścisków do drewna. Jak widziałeś tam przy tym kopycie, nazwijmy to, już ich było pełno. Mimo że mamy ich po prostu trylion, ja cały czas dokupuję, to i tak po całym, po całej hali te ściski wszędzie coś ściskają, coś się klei. I to jest zawsze takie, wiesz, zawsze mówiłem, że ścisków w nieskończoność po prostu, bo, bo i tyle. A tak to, ale, ale tu mogę powiedzieć, że jest w miarę porządek, bo mamy <laughs> w miarę narzędzia, w miarę je wszystkie odkładamy na jedno miejsce. Elektronarzędzia są posegregowane w, i podpisane, śrubki też, no i rzeczy elektryczne też, więc z tego w miarę jestem zadowolony i dumny. <laughs> Ale porządek na tej hali, nazwijmy to dłużej, to jeszcze dużo zostawię do, do życzenia. Czy coś chcesz jeszcze wiedzieć? Czy już ci wszystko powiedziałem? <laughs>
Yy, kurczę, no nie no. Nie no, chyba już wszystko, znaczy na pewno wszystkiego nie wiem, ale no jeżeli chcesz coś jeszcze pokazać, no jeżeli czas poka- pozwala ci na to.
No. Nie no, spoko. Chyba wsio.
Tak, okej, dobra.
Tak jest. A ja zaraz wyciągnę swoją kamerę i idę do ciebie.
Dobra, no to teraz będziemy nagrywać yy, z tej drugiej strony, można powiedzieć.
<laughs> No. Z tej drugiej strony. Tak jest.
Okej. <laughs>
Więc do zobaczenia. Hej, cześć.